Witajcie w firmie Art Impuls. Dzisiaj prezentacja naszych szyldów oraz numerów na dom. Nasze szyldy produkujemy z płyty kompozytowej o różnych kolorach oraz pleksy bezbarwnej i, jak tutaj widzicie, w tym przypadku czarnej pleksy. Litery oraz numery są cięte laserowo. Nowością u nas w firmie jest to, że wyposażamy nasze szyldy i numery na dom w wbudowany czujnik zmierzchu. Znajduje on się tutaj w tym tutaj daszku, który chroni też całą reklamę przed warunkami atmosferycznymi. Oczywiście czujnik działa w ten sposób, że gdy zapada zmrok, szyld, numer na dom automatycznie, delikatnie rozjaśnia się i uwydatniają się te otóż grawerowane kontury, które są tutaj przy tych wycinanych literach. Całość jest bardzo estetyczna oraz łatwa w montażu. Po otrzymaniu takiej reklamy od nas użytkownik musi wywiercić dziury pod tutaj te dystanse. Oczywiście dajemy tutaj kołki do montażu tego. Kołki do ścian betonowych czy do ścian, do elewacji wykonanych, ocieplonych styropianem. Należy jeszcze wykonać dziurę do przejścia kabla przez elewację. Całość zasilana jest zasilaczem 12 V. Standardowa długość kabla to 1 metr. A teraz prezentacja tego, jak świecą nasze numery na dom. Gasimy światło. Jak widzicie, numer na dom zapalił się, czujnik zadziałał. Pokażę Wam teraz, jak nadchodzi dzień, co się będzie działo. Rozjaśniamy pomieszczenie. Numer oczywiście gaśnie. Postaramy się teraz jeszcze raz zamknąć pomieszczenie, zrobić ciemno i numer rozjaśnia się. Im bardziej ciemniej, tym intensywność świecenia diod jest większa. A skoro już jesteśmy przy temacie szyldów i numerów na dom, zaprezentuję Wam wersję budżetową wcześniejszej reklamy. Produkujemy takie numery również z płyty kompozytowej oraz pleksy w różnych kolorach. Tutaj mamy aluminium szczotkowane, a możemy również wykonać ją w kolorze białym bądź szarym matowym.
Kolejnym szyldem jest reklama naszej firmy. Będzie ona zamontowana przy wejściu. Jest ona zrobiona w tej samej technologii co numer ten pierwszy, czyli oczywiście z czujnikiem zmierzchu, który jest tutaj oraz który posiada regulację. Jak widzicie, używamy pleksy różnych kolorów do wyklejania liter. Dziękuję za uwagę i zapraszam na naszą stronę internetową. Wszystkie szczegóły podane są na ofercie. Oczywiście tablicę można dowolnie też modyfikować. Także jeżeli chcecie mieć jakiś konkretny wymiar, rozmiar, piszcie, zrobimy wycenę i myślę, że będziecie zadowoleni z takiego numeru czy szyldu z czujnikiem zmierzchu. Trzymajcie się, cześć!